Ponownie gościmy w Brzeskim Centrum Kultury i Historii w Brześciu Kujawskim. Po rozmowie z Renatą Przemyk czas na kolejnego gościa. Tym razem będzie to znany gawędziarz, tekściarz, bardzo, bardzo błyskotliwy i piekielnie inteligentny rozmówca. Trzeba będzie się porządnie przygotować do tej rozmowy. Piotr Bukartyk, gościem Kulturalnego Rozkładu Jazdy. Już za moment, korzystając oczywiście z uprzejmości słynnego wahadła brzeskiego. Dziękujemy, że po raz kolejny możemy przeprowadzić na Państwa terenie rozmowę. A na kolejny Kulturalny Rozkład Jazdy zaprasza oczywiście Kacper Gładkowski na portalu wlc.pl. Jesteśmy. Kolejny Kulturalny Rozkład Jazdy. Czas rozpocząć. Zaczynamy kolejną wizytę w Brześciu Kujawskim, w fantastycznym miejscu. Jesteśmy w Wahadle. Zapowiadany gość od jakiegoś czasu, którego namiętnie słucham, do którego nie mogę się dodzwonić, ale w końcu z którym mogę porozmawiać. Piotr Bukartyk, gościem Kulturalnego Rozkładu Jazdy.
Czyli to ty kupiłeś tą płytę.
Tak, to ja to kupię.
Dzięki.
To w sumie jest jeszcze jeden taki kolega z Poznania, to w sumie jest nas dwóch.
Dzień dobry. To dwie, tak, to pamiętam raport sprzedaży, tak, to wy, okej, fajnie.
Także to te dwie. <laughs> To my. To my często zaśmiewamy się, po prostu nie możemy wytrzymać, szczególnie w sobotę, jak ma pan przyjemność prowadzić fantastyczny program z Joanną Kołaczkowską.
A, zdarza nam się, tak, koncert życzeń.
<laughs> Słynny koncert życzeń i fantastyczne oczywiście zapowiedzi utworów, prośby słuchaczy, no i etc., etc.
Mhm.
Do tego sobie zaraz też przejdziemy, ale żeby tak troszkę chronologii włączyć w nasze spotkanie, zadam pytanie otwarte. Jak się panu żyje, a w zasadzie jak się panu oddycha od 6 lat? Nie mam na myśli tutaj kwestii smogowych.
Oddycha mi się źle.
Mhm.
Nawet zastanawiam się nad zmianą butli, bo w tej powietrze jest nie najświeższe, jest z nim coraz gorzej. Krótko mówiąc, nie jestem entuzjastą dobrej zmiany. Staram się mówić jak najdelikatniej, natomiast ciśnie mi się cały szereg wyrazów, z którymi nie byłoby co zrobić na nagraniu.
Rozumiem.
Wywiad w formie nieustannego pisku byłby trudny do zniesienia.
Pewnie tak, ale byłby to wywiad pierwszy w historii tego typu w kulturalnym rozkładzie jazdy, to na pewno. Opisuje pan rzeczywistość, stara się to robić w mojej ocenie jak najbardziej zabawnie i jestem też fanem twórczości Piotra Bukartyka. Może nie od wielu lat, ale staram się nadrabiać stracony czas, jak to się też czasami mówi po prostu. Wrócę też do tej kwestii, jak to jest, że pewne radio, które było przy ulicy Myśliwieckiej, bo już uważam, że go nie ma zupełnie.
Nie ma go. Jest tam lej intelektualny, no na pewno.
No właśnie, dokładnie.
Tak, w tym momencie.
Jak to jest, że w tej enklawie kultury, umysłów, błyskotliwości było tyle osób, że starczyło na dwa radia i jeszcze prywatne projekty i nagle przychodzi ktoś, coś i po prostu rozdziela jak połówkę jabłka tasakiem.
Ja się też zawsze zastanawiałem, oglądając filmy dotyczące na przykład obozów jenieckich, jak to jest możliwe?
Mhm.
Przecież więźniów jest więcej niż strażników. Powinni ich rozpierniczyć. Dzisiaj też się dziwię, że 80 radiowozów wystarczy, żeby zablokować Mickiewicza. Co to jest? Rozpieprzyć 80 radiowozów. Ludzie, co wy ze sobą robicie? Weźcie się do roboty. To ja nie wiem, czy żartuję. Tak sobie o tym myślę czasem.
Mhm.
Ale jest w nas pewna bezwolność. W nas, mówię ogólnie, bo nie stawiam się, że tak powiem, ponad bądź poza społeczeństwem. Jestem klasycznym przykładem, reprezentantem drugiego sortu i tego się trzymam. Konsekwencje tego wszystkiego, <clears throat> co przegapiliśmy już, są długofalowe i dotyczą nie mnie, bo mi to w zasadzie wisi, wiesz, to już dorosłe dzieci, jedno duże dziecko po 30, drugie kończy podstawówkę. I to ich mi szkoda, nie mnie, bo mi już nikt nie zabroni usunięcia ciąży, chociaż wyglądam, że byłoby co usuwać, ale ona jest spożywcza. Ja pamiętam czasy bez paszportu i staram się uzmysławiać otaczających mnie w różnych okolicznościach młodym ludziom, że paszport nie jest na zawsze, że to nie jest tak, że zawsze był, że trzeba ruszyć dupę i powalczyć o swoje prawa, które są nam konsekwentnie odbierane.
Mhm.
Kiedy spotykam, na koncertach się pojawiają młodzi ludzie, którzy przychodzą i mówią: Panie Piotrze, a czemu aż tyle polityki w tym wszystkim? Mówię, to dla was, dzieci, <laughs> to nie jest do niczego potrzebne.
Ale myślę, że następuje właśnie przebudzenie i że w wyniku gwałtownych zmian, do których chcemy czy nie chcemy, dojdzie, bo dochodzi do nich cały czas, to żadne tam wieszczenie, to nie bawię się w domorosłego Nostradamusa, po prostu niektóre systemy się przewracają. Mam nadzieję, że uda nam się, bo w głębi duszy trzymam kciuki za taki punkt widzenia na świat w rodzaju czeskiego punktu widzenia. Jest mi to dużo bliższe. Jestem antyklerykałem. Zdecydowanie nie cierpię instytucji wręcz, bo to przecież instytucja, a nie żadne wierzenia. To nie ma nic wspólnego. Wiara z religią ma niewiele wspólnego. Jestem za tym, żeby każdy mógł sobie wierzyć w co chce, natomiast u nas jest to narzucane. Ja już zabrałem syna z religii i myślę, że te klasy opustoszeją dzięki takim, a nie innym działaniom. Ja nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale instytucjonalna mafia chroniąca zbrodniarzy tylko dlatego, że noszą podobne do naszych mundury, a pedofilię uważam za zbrodnię, nie jest instytucją, która mogłaby liczyć na moje wsparcie, żebym chociaż za nich trzymał kciuki. Nie, czekam, aż to się wszystko rozpierniczy i wiem, że to nastąpi, że będzie tak jak w Irlandii, że któregoś dnia ludzie przejrzą na oczy i zajmie to dużo mniej czasu, niż by się wydawało z perspektywy. Pamiętam, bo już byłem dużym chłopcem, ten przełom, w wyniku którego przez chwilę i ja czułem się wolny. Chociaż nie mówię, że było mi fajnie, ale 89 i te częściowo wolne wybory, to wszystko przecież znakomicie pamiętam. Myśmy też wcale nie byli pewni, że to wszystko się dobrze skończy. A jeszcze rok przed momentem tej gwałtownej przemiany byliśmy raczej pewni, że to się skończy źle. Po prostu trzeba robić swoje i nie odpuszczać i tyle. Chodzić na te wybory. Może nie od razu przewracać na Mickiewicza te radiowozy, ale w razie czego, jeśli trzeba będzie, to trzeba będzie.
Być w gotowości.
Trzeba być w gotowości, bo jeżeli Ministerstwo Kultury nagłaśnia pałkarzy, finansuje ruchy po prostu stricte faszystowskie, nie ma o czym mówić. To znaczy, że ja żyję w faszystowskim państwie, a nie chcę tego. Mam tutaj dzieci, nie życzę sobie, żeby jakiś zasraniec finansował małych hitlerowskich skurczybyczków.
Minęło w lipcu rok od działalności Radia Nowy Świat.
No.
To jest <clears throat> pewien rodzaj fenomen na skalę ogólnopolską, że Słuchacze mogą je tworzyć w taki własny sposób, oprócz oczywiście samych programów, chociaż wiem, że niektóre propozycje też padają często od słuchaczy i one są gdzieś tam analizowane przez was, twórców. Zastanawiam się, jak to jest, jak wy się tam gdzieś mijacie po tych kątach, zmieniacie w zależności od dnia. Czy czujecie jeszcze tą atmosferę tego, co było tam na Myśliwieckiej, czy postanowiliście, dobra, kończymy, zaczynamy swoją historię?
No nie, nie, nie. Czujemy zupełnie inną, dużo lepszą atmosferę i śmiem twierdzić, że takiej atmosfery, jak jest tutaj, to tam nigdy nie było.
Mhm.
Po pierwsze jest to atmosfera dużej odpowiedzialności, ale nie przed wyimaginowanym nadzorcą, który siedzi gdzieś tam i śledzi.
Tak.
Więc tutaj nie, autocenzura jest zupełnie innego rodzaju, dotyczy zupełnie innego zakresu swobód. Tutaj jesteśmy wolni w tym radiu. Ja generalnie tylko się przyglądam z sympatią temu zjawisku. Nie wziąłem na siebie odpowiedzialności za jakąś audycję, za pasmo.
Mhm.
Ta audycja koncertowo-życzeniowa, robimy to z przyjaciółmi, robię to dlatego, że to nie wymaga po prostu przygotowania. Mogę przyjść i gadać z państwem, marudzić tam, no coś, po prostu być, no zagospodarowywać tę przestrzeń i zabijać krępującą ciszę między numerami. To możemy sobie robić i to jest fajnie. Natomiast audycji muzycznej nie mógłbym prowadzić, dlatego że kilkanaście lat temu, z 16, już 16 minęło, z Wojtkiem Mannem zaczęliśmy te spotkania antenowe, kontynuujemy to i to jest bardzo trudno napisać raz w tygodniu piosenkę, bo jeśli ma tak być co tydzień, to mi pół następnego tygodnia zapominanie tego, co napisałem, wiesz, bo to mózg cały czas działa, ja on cały czas poprawia, nie mogę myśleć o niczym innym, ja się muszę tego pozbywać.
Tak.
A gdybym miał prowadzić audycję muzyczną, to musiałbym nie myśleć o swoich numerach, tylko chcąc być uczciwym wobec słuchaczy, bo tak jak kiedyś był taki moment, że prowadziłem taką audycję, młode kapele wysyłały mi swoje nagrania, no ale ja musiałem bez przerwy słuchać czegoś nie swojego, no nie mogę, no.
Mhm. Tak, być na bieżąco. Mhm. Oczywiście.
Teraz postanowiłem dłubać sobie we własnej głowie. No i tam zobaczyć, sprawdzać regularnie, czy tam coś się lęknie, czy to jeszcze w ogóle działa. Ostatnio wychodzą, tak sobie myślę, dobry moment, fajne piosenki wychodzą, kolegom się podobają, mi w sumie też już nie, może to już jest demencja, może przestaję być wystarczająco krytyczny wobec siebie, ale ten cykl ma swoją specyfikę, po prostu pisanie co tydzień. W zasadzie z jednej strony to jest tak trochę dla jaj, bo ja myślałem, że to potrwa miesiąc, dwa, potem no nie wiem, no, kwartał niech to potrwa, to 16 lat minęło, no to jest naprawdę dużo.
Mhm. Kawał czasu.
No właśnie jest, tak.
A propos Wojciecha Manna, bo tak Myślę, że to jest postać na tyle kultowa z wielu względów, wielu też miał pan tą przyjemność, możliwość i widzieć się dosyć regularnie z nim. To tak w skali od 1 do 10, jak bardzo wymagającym jest partnerem podczas rozmowy?
11. 11 zdecydowanie. Z tym, że jeśli chodzi o naszą relację, która też tam jakoś ewoluowała, bo teraz to już się tak jest rodzinnie od lat, ale przecież trwa to, no 16 lat minęło. To wszystko w zasadzie zaczęło się od w miarę podobnego spojrzenia na tę sytuację i chyba ze wspólnego stanowiska odnośnie tego, co nas w takiej sytuacji bawi najbardziej, bo nas od początku bawiło najbardziej to, że się w ogóle do tego nie przygotowujemy. To znaczy ja piszę jakąś piosenkę, ale ani on, nie tylko on nie wie, z czym ja przyjdę, ja też nie wiem, bo ja za cholerę nie wiem, co ja napiszę. Siadam zawsze, tak było przez lata. Teraz to się troszeczkę zmienia, bo zdarza się, że jakiś tam riff sobie układam.
Mhm.
No rozkładałem sobie w domu takich małych gitarek i jak mi coś przychodzi do głowy, to od razu brzdąkam. Fajnie się z tym czuję. Robię zresztą dosyć dużo, teraz powstaje. Jestem w trakcie kilku projektów. W zeszłym roku wydałem płytę, teraz z chłopakami za Jagorę zrobimy płytę koncertową, już jesteśmy umówieni, więc też oprócz tego, co tutaj dzisiaj Państwo usłyszą, no to będzie kilka piosenek już wybranych, których jeszcze nikt nie słyszał albo słyszał raz w radio. Dzisiaj też będzie taka jedna, sprzed 3 tygodni piosenka. My mieszkamy daleko od siebie, ale ja chłopcom wysłałem to radiowe nagranie. Ja im mówię, czego oczekuję, potem jak się spotykamy, to się potem nagle okazuje, że dziwnie zbieżnie, że fajnie, dużo czasu nam to nie zajmuje, więc po półgodzinnej próbie wychodzimy i gramy tę piosenkę, której jeszcze nawet nie znam do końca na pamięć, bo tych tekstów jest za dużo.
Mhm.
No tak czy inaczej cały czas coś robimy w dobrej atmosferze. Oprócz tego wymyśliłem sobie jeszcze taki projekt, o którym nawet nie wiem, ale już się wygadałem, że mam taki pomysł na coś, co zabrzmi zupełnie inaczej. Będzie się to nazywało Polo Pop. Tytuł ma być intrygująco mylący. W każdym razie chcę użyć narzędzi z kręgów ogólnie rzecz biorąc jakiejś muzyki popularnej, na przykład wyprodukowanych bębnów, śpiewać trochę inaczej, zażartować sobie. Już kiedyś robiłem takie rzeczy, ale tylko trochę zażartować. To znaczy, że to nie będą wesołkowate piosenki, kiedy zrobiłem taką płytę szampańskie wersety, gdzie no w zasadzie ona była taka kpiarska, no taka jajcarska, ta będzie inna, ta będzie dużo bardziej serio.
Będzie gorzka gdzieś tam. Będzie gorzka, niejednoznaczna i myślę, że bardzo wielu ludzi, zwłaszcza idiotów, wprowadzi w błąd. Ale też znając, że tak powiem, swoje pole rażenia, wiem, że prawie nikt o niej nie usłyszy, bo zdaję sobie też z tego sprawę, że zbliżam się raczej do 60 i że ta grupa odbiorców moich dorasta, że tak powiem, do pełnoletności razem ze mną, ale to dla pokolenia moich dzieci to już w zasadzie nie istnieje, to jest normalne, oni mają swoich wykonawców.
Mhm.
To znaczy ja wiem, że tutaj mam inaczej, bo jest Woodstock i jeżdżę, no, spotykam się z młodymi i robię różne rzeczy i rzeczywiście są takie środowiska, w których wśród młodych ludzi dla nich ma to jakieś znaczenie, no bo ta piosenka z Stylu chmur to się zrobiło takie kolonijne tango, to ja wiem, że oni przeżywają.
No, tutaj bym zaczął dyskutować też. Mhm.
Bardzo się cieszę, że ona sobie żyje takim życiem. Ale generalnie coraz częściej zdarza mi się zagrać koncert i zobaczyć przed sobą rodziców z dziećmi. A pamiętam nie tak dawno w Katowicach, nie wiem, ze 2 czy 3 lata temu to było, graliśmy wtedy z Krzysiem i Pustki grały, my na dziedzińcu przed Śląskim Centrum, tam Teatr Korez jest, w tym samym budynku, nie pamiętam jak się nazywa tam, no, Muzeum Powstania Śląskiego tam jest, czy Plac Powstańców Śląskich, cholera wie, już nie pamiętam tego wszystkiego, w każdym razie znana sala tam koncertowa, ale też jakieś tam konferencyjne coś tam, jakieś miejsce.
Mhm.
I myśmy grali na dziedzińcu tego, na placu otwartym, to się nazywało chyba Urodziny Katowic, coś takiego. No i zauważyłem przed sobą dwoje dzieci przytrzymywanych na płotku oddzielających nas od widowni. I jedziemy i patrzę, a te dzieci śpiewają ze mną wszystkie piosenki. Kurde, przecież te piosenki są starsze od nich dużo, ale dzieci są przytrzymywane na płotku przez rodziców, żeby sobie nie spadły, a potem się okazało, że są jeszcze dziadkowie.
Mhm. I tak to wygląda.
Czyli no, jasne, że nie mogę liczyć na jakiś olbrzymi fanklub, ale mam swoich wiernych odbiorców i mam takie głębokie przeświadczenie, bo robię to już 40 lat, że to jednak nie zawsze w ilości jest sedno.
Ale trochę można też to ująć, że Piotr Bukartyk jest jak Nokia, Connecting People. I to już łączy nawet pokolenia w takim przypadku.
Wow. Wiesz co, to na pewno mógłbym podać na to przykłady, bo przecież dziewczyny, które zaśpiewały do Stylu chmur, no takie dziewuszki na polu namiotowym, no to przez te lata, a to był rok 2010, przez lata pokończyły studia, pozakładały rodziny, jak się z nimi spotykam, no to widzę już ich z mężami, z dzieciakami, widzę te dziewczęta, chłopców też i oni żyją.
<laughs> Cytując klasyk. Mhm. Tak. Mhm.
To jest dla nich ważny moment w życiu. A ostatnio pojawiły się dwa zespoły, które tak się nazywały. Jeden taki w Katowicach rodzinny, oni się nazwali Stylu Chmur i śpiewają, tata gra, syn gra, córka gra, mają zespół i startują w różnych takich imprezach.
Może nie do końca jeszcze zawodowej, ale z wielkim zacięciem, z wielkim zapałem się udzielają artystycznie. To jest mi miło, że komuś tam się to przydało, coś tam, co wymyśliłem.
Pozostaje ostatnie pytanie do Piotra Bukartyka, ale muszę je zadać, bo tak rozmawiamy o różnych rzeczach, ale też interesuje mnie, czym jest działającym płachtą, taką płachtą na byka na Piotra Bukartyka w muzyce, czy czego pan absolutnie nie akceptuje wśród artystów, czy jest coś takiego, co pana po prostu tak wyprowadza z równowagi? Mogą być to ludzie z danego nurtu muzycznego, mogą być to jakieś utwory, jakieś słowa, które są dobierane w piosence. Czy w ogóle coś takiego istnieje też, co doprowadza pana do szewskiej pasji?
Bardzo wiele rzeczy doprowadza mnie do szewskiej pasji, ale nie jest to żaden z nurtów muzycznych. Również jeśli chodzi o te najprostsze, to znaczy mam takie swoje własne powiedzonko, że nie podpalam sklepów z lalkami Barbie tylko dlatego, że ja sam się nimi nie bawię. To każdy sobie dobiera, każdy ma swoją estetykę, kieruje się nią.
Mhm.
Nie mam pretensji do świata, że to, co robię, bo nawet nie zamierzam starać się, żeby to osiągnęło jakiś status wybitnej popularności. W ogóle nie jestem tym zainteresowany. To jest tak jak z kuchnią. No jeżeli mówimy o karmieniu ludzi, to marzeniem moim byłoby mieć taki mały lokal, powiedzmy z dwoma czy trzema stolikami, do którego, żeby się najeść tym, co podaję, trzeba się było zapisywać.
Mhm.
I żyć sobie skromnie z tego po swojemu, niż wziąć wajencję, czy tam jak to się nazywa, franczyzę McDonald'sa.
Tak, franczyza.
No nie jestem tym zainteresowany. Zdawałoby się, że mówimy o kuchni, a to są zupełnie inaczej na to patrzę.
Mhm.
Także no nie mam pretensji do tego, że ktoś opierdziela dni buraka we wszystkich miastach i śpiewa o kolorze gałek ocznych. Ja sobie z takich rzeczy kpię, ale zdaję sobie sprawę, że to jest realizacja potrzeb wielu ludzi, że nie wszyscy czytamy to samo, nie wszystkich nas to samo interesuje, nie wszyscy mamy takie poglądy, nie wszyscy wierzymy, że zarazki istnieją, bo skoro ich takich nie widać, więc różnie, no każdy sobie żyje po swojemu. Ale drażni mnie w tym wszystkim to, co reprezentuje sobą medium określane bardzo niesłusznie mianem media publiczne. No są w tym sensie publiczne, w jakim domy publiczne pana, który teraz znowu jest wrogiem swoich niedawnych kolegów, domy pana Banasia, tak, domy Pielgrzyma. Nawet kiedyś napisałem taką piękną piosenkę o telefonie do Mariana dawno temu. A co tu się okazuje teraz?
Marian pokłócił się z kolegami i zmienił stronę. To też wszystko zabawne, ale generalnie to wszystko, co mnie otacza, tak, denerwuje mnie ten burdel, ale muzyka nie.
Mhm. No dobrze, to zupełnie taki przyszło mi teraz do głowy jedno pytanie. Dzwoni do pana polityk, obojętnie z jakiej opcji. <clears throat> Panie Piotrze, potrzebujemy krótkiego, fajnego, zwięzłego utworu na najbliższy wiec. Co pan odpowiada?
Mam kredyt do spłacenia, ale jest na tyle duży, że myślę, że żadnej z organizacji nie stać na propozycję, która byłaby nim w stanie zainteresować. Nie, raczej nie realizuję takich zleceń, nawet jeśli pochodzą ze stron w jakiś sposób przeze mnie akceptowalnych, bo bliskich to nie mam sobie bliskich organizacji, mam jakieś tam swoje poglądy, ale ja nie jestem pewien, czy one są polityczne.
Mhm.
Po prostu jestem za tym, żeby było jakoś, nie wiem, uczciwie, no a nie jest.
Mhm. Proszę Państwa, po kolejnym gościu mogłem się spodziewać wszystkiego. Bardzo trzeźwej oceny sytuacji i to miało miejsce właśnie w dzisiejszym kulturalnym rozkładzie jazdy, za który bardzo dziękujemy naszemu gościowi, który nazywa się Piotr Bukartyk.
Dziękuję bardzo, ja jestem zaszczycony. Nie wiem, czy to nie było trochę na wyrost, żeby audycję o takich aspiracjach i o w ogóle tak ukierunkowanej na kulturę, żeby zapraszać akurat prostego buraka wędrownego, który po prostu żyje z tego, że coś tam od czasu do czasu zrymuje. Ja mam nadzieję, że mam wystarczająco dużo dystansu do siebie. Polecam tym z Państwa, którzy nigdy tego nie spotkali. Posłuchajcie kiedyś całej płyty, ja tam staram się mniej więcej powiedzieć uczciwie, co myślę. Trudno jest znaleźć, ale na pewno gdzieś będą niedługo przeceny i w pudłach z starymi książkami to znajdziecie.
Czyli wszyscy musimy poszukiwać kontenerów w Biedronce.
Szukajcie, tak, kontenerów w Biedrze, na pewno tam prędzej czy później trafię.
I bardzo mnie to cieszy, że to jest kolejny gość związany z radiem, który mam przyjemność na co dzień słuchać, czyli Radio Nowy Świat, po Joannie Kołaczkowskiej, Macieju Orłosiu, Adamie Nowaku, czy chociażby Arturze Andrusie, który był miesiąc temu naszym gościem.
Tak, super.
Piotr Bukartyk był też, miał przyjemność być. I to wszystko łączymy klamrą, spinamy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. To nie jest nasze ostatnie słowo jeszcze w tym roku. Nazwiska będą podawane w międzyczasie, oczywiście jeżeli pozwoli nam sytuacja pandemiczna. A na rozmowę zapraszam oczywiście tylko i wyłącznie na portalu awlc.pl.